Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony z portalu MMOVault. Kolejny odcinek z Guild Wars 2. Jesteśmy w Snowdrift, ojeju, Snowdrift coś tam, zapomniałem nazwy tej lokacji. Idziemy wykonać serducho, które jest... Czego się drzesz? Właśnie idziemy Ci pomóc. O, dokładnie to serducho. Sporo trupów wszędzie leży. Ogólnie musimy zapolować... O kurde, weteran, nieźle. Nieźle się zaczyna. Będziemy musieli tutaj zapolować na masywne lodowe potwory. Na olbrzymie. Także będzie się tutaj działo. Ja sobie trochę ułatwiłem zadanie. W poprzednim odcinku mówiłem, że będziemy szli na północ, północny zachód, aby odsłonić tamtą część mapy. Już wiem, że tam nic nie ma, dlatego aby też przyspieszyć te odcinki, nie marnować czasu, zerknąłem na taką znaną ogólną w internecie, ogólnodostępną w internecie mapę Guild Wars 2, bardzo szczegółową. Dzięki temu wiem, jak w tym odcinku należy najlepiej iść. Kurde, ale gdzie są te Icebrood Wolf? To chyba z tymi musimy. A to ogólnie potworki, czyli te się też wliczają. O, tu jest weteran kolejny. Nieźle, nieźle się tutaj robi. Dobra, my jednak musimy wykonać event, a stojąc na pewno tego nie zrobimy. Trzeba już być bardziej ostrożnym. To jest ciekawe, niby lokacja 15-25. Przed chwilą byliśmy przecież na dwa odcinki temu na dokładnie takiej samej i było tam dużo łatwiej niż tutaj. Powiem w taki sposób. Dużo, dużo łatwiej. Dobra. Lejemy na quickenerze, ale kurde, one muszą stać blisko, żeby toporki osiągnęły pełnię swojej mocy, ale się motam. Zmieniłem również trochę taktykę, jeżeli chodzi o... Oj, tu już nie. Tu już nie. Misiek, nie idź tam. Och, kurde. Zmieniłem również taktykę, no można tak powiedzieć, nie salwadżuję już przedmiotów, bardziej je sprzedaję, aby zarobić na całą resztę tych cultural armorów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ile przede wszystkim mi to zajmie czasu. Nie stracę w sumie nic, gdyż i tak, i tak nie bawię się w crafting.
Dużo osób mi doradzało, że nie warto, jeżeli będę chciał chyba, że szybciej wbić maksa, to po prostu tam chyba od 50 levelu opłaca się tym bawić. Wcześniej absolutnie nie. Lepiej po prostu zbierać materiały. Ja jednak no, nie będę tego robił, gdyż mój cel jest jeden, 100%. Ajajajaj. O, to będzie bolało. Kurde, bez przesady. Tak długo? Dobra, jakieś uniki zrobimy, niech będzie. Spadaj do tyłu. Mi też uników się nie opłaca robić, gdyż ja mam umiejętność, która sprawia, że gdy ten pasek od uników mam naładowany na maksa, moja postać zadaje dużo większe obrażenia. Ale dobra, wybiliśmy weterana. Pozbierajmy śmieci, bo to teraz dla mnie kasa. Ciekawe, czy za wskrzeszenie hunterów dostaniemy również nabicie do eventu. Ich tutaj trochę leży.
Thanks.
O, pewnie. No to się tym zajmiemy. Będziemy przez chwilę Dr. Quinn, jeżeli ktoś pamięta taki stary serial, ale to głównie bardzo,
Thanks.
bardzo starzy widzowie. O, to też mamy zabijać, znaczy niszczyć w sumie, nie można zabić materiału martwego. Dobra, padło. Weteran, weteranów, może jednak nie. Może jednak o tych, tylko byśmy chwycili jeszcze tego. I Quickener. No i ping-pong. W poprzednim odcinku chyba powiedziałem puzzle. Też to było mądre z mojej strony. Dobra, dopałka. I niszczymy. A, chwycimy się? Nie, na szczęście nam się udało uniknąć obrażeń obszarowych. Tam się weteran bije, niech się bije, my idziemy wskrzesić rannego. No i co? Będziemy chyba wracać powoli. Tu jest weteran. Nie, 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 z weteranem nie, to za dużo trwa, za małe. O kurde, tutaj kolejny weteran. Dobra, to zniszczmy ten kryształ. W sumie chodzi o to, żeby tylko nabić na maksa ten event i tak się będziemy teleportować do waypointu i tak. Dlatego może pójdźmy jakiegoś wilka chwycić. Chyba jeden wystarczy nawet.
A, ten przywołuje sprzymierzeńców. Ciekawe, czy ktoś przyjdzie? Nie. A, przyszedł jednak. A to dlatego tych wilków było tak dużo. To nie respawn, tylko umiejętność potworka. Ale dobra. Najważniejsze. Zadanie wykonane. Póki nie mamy kombatu, teleportujemy się do tego waypointu i pójdziemy jednak do wschodniej granicy. Dokładniej mówiąc, w tamten rejon, aby odsłonić mapę i zrobimy tak, że chyba w tym odcinku może się nawet uda całość, jeżeli nie, to w następnym będziemy mieli prawie połowę mapy odsłoniętej. Nie wiem, czy to się przełoży na ilość wykonanych serduszek, czy nie. Z tym będziemy musieli poczekać, żeby zobaczyć. Ale na pewno obszarowo, jeżeli chodzi, to 50% terenu będzie już odkryte. A to dużo. Zobaczymy, czy tu będzie jakieś serducho, czy nie. Na pewno jest punkt orientacyjny do zaznaczenia i to prawdopodobnie będzie w tej jaskini. Może i wyżej? Jest tu jakaś jaskinia. Tak czy siak.
I wonder what's here.
O kurde. Looter jakiś tutaj jest. Dobra, zabijmy go. Tam jest punkt widokowy. Ciekawe tylko, czy trzeba iść górą, czy dołem.
Crazy.
Karabin maszynowy odpalony i... Dobra, kombat chciałbym, żeby zszedł. Nie mam kombata? Nie, dobra. Nic nie zostawił, niestety. Świniak jeden. U, ładnie tutaj. Punkt widokowy. A, tutaj jest tylko bardzo prosto do niego dojść. Dobra, to wycinamy Lutera. O, jaką siatkę rzucił. Looter pozbawiony życia. To my w takim razie dochodzimy do punktu widokowego i cóż to jest za jaskinia? Wodospad pod wodą. Boże, pod wodą. W jaskini, co ja gadam? Wodospad pod wodą. Ja pierdzielę. <laughs> No i tak, drugi punkt widokowy zaznaczony. Czy tu jest coś więcej? Może jakby to był Skyrim, to bym pozwiedzał, ale to jest Guild Wars 2. To nie będę zwiedzał. Wychodzimy stąd i pędzimy do kolejnego punktu. No, wyłaź, wyłaź, wyłaź. Pędzimy do kolejnego punktu. To jest w ogóle ta, tak, to jest ta wschodnia granica mapy, o którą mi chodziło.
Dobra, to będzie trzeba jednak tego zabić. I chyba tylko tego, aby punkcik zaznaczyć. Tak, tak. A i tamten też się sagrował, no trudno. W takim razie... Boże, co ten robi? W takim razie będzie trzeba się pozbyć obu. O kurde, robi się tutaj zadyma. Dobra, AOE i po nich będzie.
How may I satisfy you?
Jeden i drugi pięknie padli. Dobra, idziemy w takim... O kurde, tutaj skopałem. Nie, no co ja teraz zrobiłem? Przerwałem takie piękne combo. Okej, dobra, padł. No i cóż, tam jest punkcik widokowy. O, fucking hell, oni byli oszukani. Nibyż neutralni, ale jednak zaatakowali mnie. Ale jednak udało nam się uciec. Teraz tu bym chciał dojść. A, muszę kółko zrobić. Dobra, i u góry majaczy punkt widokowy. Uuu. Czyżby trzeba było w jakiś Nie, myślałem. W jakiś trudniejszy sposób się tutaj trzeba dostać, a to jest dosyć proste. O, i już jesteśmy. O, coś czasami ta F-ka nie chwyta. Misiek, no chodź tu. A, niestety jak jest kombat, to chyba się nie da.
I'll revive you.
Ktoś tu idzie jeszcze? No, poszli sobie. No, halo. Halo. O, zaskoczył. Kombat się skończył. A, to jest ta lokacja, gdzie byliśmy. Tam, z tego co wiem, jest Jumping Challenge. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale Jumping Challenge'ami będę się zajmował trochę później. Wiem, że tracę sporo zabawy, ale również oszczędzam sobie sporo nerwów. Na pewno będę robił wszystkie Jumping Challenge, głównie też dla osiągnięć, które są za to. Ale to nie teraz. Traciłem jednak, no można powiedzieć, dzień nagraniowy, żeby taki Jumping Challenge wykonać, a chcę zająć się trochę podciągnięciem map.
When the Golden World appeared, he drove many creatures to the south to find refuge.
Zobaczmy, co tutaj jest.
The voice of Coda led us here to Song of Final Exile.
Spore jezioro.
We are not the only ones.
I tylko jedno?
The Quaggan town of Urgulp is also.
Dobra. Tylko jedno serducho, ale my i tak na razie nie będziemy szli w tamtym kierunku. Chcę tą górę ominąć.
Venture in a strange land.
O właśnie. I zobaczyć, co jest tu. O, no i jest spora mieścina.
Już do niej lecimy. To jest tam, na pewno tam, bo to mi przypomina ogólnie stolicę Nornów. Tam również był taki sam budynek przypominający wielki wiatrołap. <clears throat> Jest tu również jakieś serducho do wykonania. Karmienie. Ojeju. Karmienie mobów znowu. To są straszliwe dla mnie eventy. Okej, jest tu również punkt widokowy. O kurde. Punkt widokowy będzie na górze, czy punkt widokowy będzie gdzieś tu? Punkt widokowy będzie tam. Teraz pytanie, jak się tam dostać. O, ten gość jakoś tam wskoczył. A jeżeli on wskoczył, to i my wskoczymy, ale to na pewno nie tędy. Obstawiam, że tu trzeba się dostać jakoś z tamtej strony. Dobra, na pewno nie tędy. Na pewno nie tędy. A, tu jest zamknięte. Kurde. Dobra, włączamy sprint i wbijamy w takim razie pod dach. I to jakoś chyba stąd będzie się trzeba udać. Ten drugi też nas zaatakował? Też. No to ping-pong. A, tutaj zdolność niestety nietoperków i wejdują atak. Dobra, jakieś syfy zebrane? Nie, no jeszcze kombat? Nie, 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 żadnego kombata. Kombatu. Skill challenge tutaj jest. O proszę. Dobrze trafiliśmy, bardzo dobrze. Będziemy się bić? Pewnie, że będziemy się bić. No to się bijemy. O, jeszcze trzeci gracz biegnie. To będzie spacerek w lesie. Okej. I tyle. Jednak ja bym chciał się nadal dostać na górę tego budynku i chyba zrobię to tędy. Tak. I tam jeszcze wyżej i jeszcze wyżej muszę dojść, gdzie czeka na mnie... Chyba wiem jak. Najpierw tędy. Będzie trzeba dookoła obejść, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że się nie mylę.
Tak, tu jest jakiś... Tu. I teraz gdzie? O, tu na pewno nie. Na tą belkę. Tak jest. O kurde. Ach, Wincencior nie popsuł na szczęście. Teraz tu. Aha, i to jest już tutaj. Akurat z innym graczem tu przyszliśmy. O, wskoczył widoczek. Opuszczony budynek Nornów, którzy kiedyś mieszkali tu na pewno. To będzie chyba trzeci punkt widokowy na tej mapie. Trzeci z sześciu. To bardzo dobrze. To nawet świetnie bym powiedział. Dobra, teraz... A kurczę, na środku jest jeszcze w tym budynku punkt. A, dobra, wstawaj. Jeszcze jest punkt orientacyjny, ale aby on chwycił, to chyba musimy być tu. O, dobra, jest. Spadamy, spadamy, żadnego kombatu nie chcemy. No i cóż, pójdziemy wykonać w takim razie to serduszko, chociaż je możemy zrobić tutaj, gdyż te oto wszystkie mopki nam się kwalifikują do zaliczenia owego eventu. A że jest to lokacja, gdzie jest ich sporo, to dzięki temu szybciej zaliczę cały event, o ile nie zginę. Mam nadzieję, że się uda uniknąć śmierci. O kurde, z tymi evade'ami one mają trochę wyższą przeżywalność niż normalne moby,
I need to.
ale absolutnie szans nie mają. Dobra. Syfy podniesione, krótki regen i zaginamy na kolejną grupę. Może jednak po 3 agrujmy. Tak będzie bezpiecznie, gdyż każdy toporek trafi. On się odbija dokładnie 3 razy. O kurde, poleciał gdzieś tam, myślałem. On się odbija dokładnie 3 razy, czyli jeżeli jest czwarty mobek, to automatycznie jeden potworek nie jest atakowany.
I can't go on Make it.
A to bez sensu. Jeden padł, drugi padł i trzeci padł. Ile jeszcze myślę? Ile zalicza? O, to jeszcze z 5 lekko. Muszę ubić. Dobra, teraz chwycę może tylko dwóch. A kurde, trzech idzie. O kurde, jeszcze z tyłu. O, dobra, teraz dupiłem. Teraz będzie ciężko. Bo nie mam dopałek. Dopałka w sumie będzie za 3 sekundy. 2, 1. Dobra, sam Quickener również powinien mi sporo dać.
Ojej, oj, oj, dobra, leczenie, leczenie. Unik. Te uniki nic nie dają tak naprawdę. Jeżeli mam moba na sobie, to i tak za mną pójdzie i tak. Misiek, no wiadomo, przy takich trzech, przy trzech zagrowanych mobach ma już jednak problem, aby utrzymać agro na sobie. Dobra, jeszcze tych dwóch. Chodź tu, chodź ty też, chodź ty też. O właśnie, teraz się dopalimy. No i robimy mielone z nich.
I need
Albo one ze mnie. O, zostały trzy, także teraz już będzie łatwiej. Ale ty rzucaj. Okej. Jeszcze z... O nie, jaki fail. Dobra, tego powinienem zabić. Także się wskrzeszę.
I can't go on for long.
No trudno, takie są uroki, jeżeli agruje się większą ilość mobów. Najważniejsze jednak, że mamy serducho zaliczone. No i tak, ja się będę teleportował do tego waypointu. I udajemy się teraz może tu. Tam jest jakiś punkt orientacyjny. A także odsłoniemy kolejny fragment mapy. Jak ja stoję? 15 srebrników, mało.
Venture in a strange land.
Chciałbym, powiedzmy, nieśmiało kupić ten Cultural Armor jednak cały, ale na razie mnie na to nie stać. O, jest tu jakiś event. Szamana trzeba zabić. No dobra, no to pomożemy. Akurat jest tu kilku graczy.
Fast as the wind.
Ach, zamrozili mnie. Oj, idealnie. Standardowo gold contribution. No ale dobra, my biegniemy w takim razie jeszcze dalej, tylko właśnie, tylko gdzie? Ja bym zrobił tak, że się przeteleportuję do tego waypointu i pójdę centralnie na południe. W taki sposób odsłonię ten zasłonięty fragment mapy i dodatkowo zobaczymy, czy coś tu jest do zrobienia, czy nie.
I wonder what's here.
Jest waypoint, a to jest też dobra wiadomość. No, zaznacz się waypoincie. Wredny.
Farma doliaków. Jak my tutaj mamy? Dobra, jeszcze pójdźmy może lekko na południe. Odsłonimy kolejny fragment mapy. Tu jest obrona jakiegoś NPC-a, ale nie... O, fuck!
When Jormag appeared, he drove many creatures to the south to find refuge.
Jest scout. Odsłoni na mapę? To już widzieliśmy.
The voice of Coda led us here.
Dobra, nic ciekawego, gościu, jednak nam nie pokazujesz. W takim razie sami sobie odsłonimy tą mapę. Jakieś serduszko jest w pobliżu, aktywowało się. I cóż my tutaj mamy? To jest to serducho, które jest do wykonania. Ono jest koło tego waypointu. Dobra, ale jeszcze tylko dosłownie na sekundkę pójdźmy na południe, aby odsłonić już ostatni fragment tej mapy. To jest przede wszystkim to jezioro, które
Can't wait to see it all.
nam pokazywali. Aha, tu będzie na pewno waypoint. Dobra, czyli wiemy, co robić. W taki sposób zostało to serducho do zrobienia. Teleportujemy się do tego waypointu, ale serducho wykonamy już w następnym odcinku. Jeszcze tylko zobaczę. Mamy 42% mapy odkryte, a to jest raptem drugi odcinek z tej lokacji. Idzie naprawdę nieźle. O, i stało się dokładnie to, co chciałem. Jeżeli oddalimy mapę, tu jest dokładnie połowa, a my ten rejon już mamy całkowicie widoczny, pozostanie kolejny, jak widać tu skill challenge są, ale to wszystko w kolejnych odcinkach demonstracji z Guild Wars 2. Cześć!